Witajcie, moi drodzy, na kanale Crypto Stasiak. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, co to jest linia wsparcia i linia oporu na wykresie, czyli kolejna część naszego poradnika day tradingu. Zrobimy sobie to w takiej podstawowej wersji, ponieważ moglibyśmy o tym rozmawiać godzinę, dwie, a tak naprawdę chodzi o to, żebyście poznali podstawy i gdzieś tam przetestowali sobie na własnym przykładzie, zobaczyli, jak to u Was działa, ewentualnie później zapytali w komentarzu, co i jak, też oczywiście wtedy Wam pomogę. Ale tutaj rzucimy sobie taki pierwszy rzut oka na takie podstawy, co to jest ta linia wsparcia supportu i co to jest ta linia oporu, czyli resistance. Także nie przedłużając, zaczynajmy film. A więc zacznijmy sobie może od teorii. Tak naprawdę co to jest, o co tutaj chodzi. Narysujmy sobie wykres. Powiedzmy, że wykres idzie nam w taki sposób, prawda? I teraz możemy sobie tutaj nakreślić. O, zróbmy sobie to w bardzo taki uproszczony sposób. Tutaj na górze, gdzie mamy pierwsze wybicie i gdzie mamy nasze drugie wybicie, tą linię, którą moglibyśmy sobie tutaj narysować, będzie to linia oporu, czyli linia, przez którą wykres będzie nam próbował się po prostu przebić, wybić i pójść gdzieś tam ewentualnie do góry. Więc tutaj jest nasz opór. Na dole jednak, tutaj gdzie mamy te dwa dolne garby, mamy naszą linię wsparcia. Dlaczego wsparcia? Dlatego, że jest to wsparcie dla naszego wykresu. Może być mocniejsze, może być silniejsze, może być słabsze, od którego nasz wykres prawdopodobnie może się odbijać lub też nie, w zależności, no bo też może nam się wybić i pójść, prawda, na dół. Ale to jest teoria po prostu taka najprostsza, o co chodzi w linii oporu i w linii wsparcia. Ale może przejdźmy sobie na wykres, żeby zobaczyć, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Ja może wyłączę nam tutaj jeden wskaźnik, zrobimy sobie czysty wykres i jak to działa w praktyce. Oczywiście, jeżeli chodzi o linię wsparcia i oporu, możemy jej używać na jakiejkolwiek ramie czasowej. Może to być rama czasowa godzinna, czterogodzinna, dniowa i tak naprawdę w sytuacji, w której użyjemy tej naszej linii wsparcia i oporu na danym time frame'ie, będzie świadczyło o tym, czy ten opór lub wsparcie jest po prostu mocne lub też słabe. Oczywiście, musimy sobie tutaj wrzucić jeszcze raz. Oczywiście, jeżeli będziemy sobie robili przedział czasowy na wyższych timeframe'ach, możemy wtedy uznać, że te nasze linie wsparcia i oporu będą mocniejsze, no bo potwierdzone przez po prostu większy time frame, a na takich mniejszych, lokalnych, powiedzmy, timeframe'ach, czyli na przykład 15-minutówka. Powiedzmy, że gdzieś tam lokalnie jak sobie tradujecie, skalpujecie, no to one będą mogły Wam pomóc wyznaczyć ten opór i to wsparcie. I o co tutaj tak naprawdę chodzi na wykresie? Jeżeli sobie popatrzycie, linia na przykład wsparcia, o co chodzi? To musi być linia, od której wykres kilka razy się odbijał i jest ona po prostu wtedy znaczącym wsparciem, gdzie wykres no nie chce nam niżej po prostu zejść. Moglibyśmy sobie, oczywiście to nie zawsze się sprawdza, bo ta linia oporu i wsparcia to jest jakiś tam dodatkowy wskaźnik. Jeżeli nauczycie się go dobrze rysować, to jest to bardzo ważna rzecz, główny wskaźnik, którego ja osobiście używam do tradingu i jeżeli day traduję, to po prostu moja strategia polega na tym, że używam linii wsparcia i oporu połączonych z Fibonacci, linią trendu, ale to już też na inne filmy. I jak tutaj sobie zobaczycie, możemy zerknąć, narysujemy sobie prostą linię, że tu moglibyśmy lokalnie wyrysować naszą linię wsparcia, dlatego że wykres, proszę bardzo, szedł sobie, przebił się przez tą linię, spadł pierwszy raz, testował ją, odbił się od tej linii wsparcia, spadł drugi raz, odbił się i teraz uderzył trzeci raz w tą samą linię i znowu zaczyna iść, jak widzicie, powoli do góry. Oczywiście to nie możemy mówić o tym, że zawsze jak będzie dotykał tej linii, to zawsze się będzie odbijał. No nie, no bo może być wybicie i ten wykres może się przebić przez tą linię wsparcia i pójść po prostu na dół do następnej linii, którą gdzieś tam moglibyśmy sobie po prostu wyrysować, na przykład na wyższym timeframe'ie, prawda? Czyli na przykład możemy sobie spojrzeć, że wykres odbijał się kilkukrotnie w tym miejscu. Oczywiście też mogą być przebicia, jak jest duży wolumen, jak widzicie tutaj na wolumenie był duży wolumen, dotknął raz tej linii, odbił się, spadł drugi raz poniżej, po prostu się wybił, ale zaraz się odbił, znowu odbija się od linii wsparcia, tutaj no nie wytrzymało to, także możemy to uznać za linię wsparcia. Oczywiście te linie, tak jak powiedziałem, nie zawsze się będą sprawdzały. Możecie sobie też to zobaczyć, jak będziecie na wyższych timeframe'ach, zobaczyć na wykresie, jak to się zachowywało, jak taki, o dajmy sobie na dwugodzinny może, jak to się zachowywały te linie wcześniej. Możemy je szukać gdzieś na wykresie, na wyższych timeframe'ach, czyli na przykład tutaj możecie sobie zobaczyć, że w tym miejscu, no tak naprawdę moglibyśmy to rozrysować trochę niżej. O, w tym miejscu wykres na początku szedł, odbił się pierwszy raz, tutaj prawie doszedł do tej linii wsparcia i znowu na wykresie odbił się drugi raz właściwie i tutaj odbił nam się trzeci raz, czyli możemy uznać, że jest to dosyć mocna nasza linia wsparcia na $0,04. Oczywiście to jest orientacyjne, to musimy sobie zrobić plus minus, no może tu być $0,05, $0,03, ale w tych okolicach będzie nasza linia wsparcia. I to samo zachowujemy z drugiej strony, czyli w liniach na przykład naszego oporu. Musimy sobie znaleźć takie miejsce, w którym wykres kilka razy odbił się od danej linii, oczywiście w stronę no, w dół, tak? Tutaj jak widzimy spadł, trochę próbował się wybić. O, widzicie, możemy sobie nawet narysować tutaj tą linię. Odbił się już od tej linii wsparcia dwukrotnie. Pierwszy raz tutaj, drugi raz tutaj. Możemy ją uważać za linię oporu, przepraszam, mówimy o oporze, za linię oporu przy następnych ruchach. Oczywiście to musi być powiązane z różnymi innymi wskaźnikami, które powinniśmy gdzieś tam na tym wykresie używać. Tak samo jak sobie na przykład nawet byście lokalnie, dajmy sobie 15-minutówkę, dajmy sobie 15-minutówkę, jakbyśmy sobie lokalnie narysowali na 15-minutówce Fibonacciego, którego ja mam tam po swojemu ustawionego i on też pomaga mi określić te linie wsparcia i oporu, ponieważ są pewne kluczowe miejsca na Fibonacci i on po prostu bardziej pomaga mi w wyznaczeniu tych linii, ale to sobie zrobimy o tym osobny odcinek. I jak widzicie na bardzo kluczowy Fibonacci 0,618 odbiło się raz, odbiło się drugi raz, na 0,382 mamy wsparcie i w tej sytuacji możemy powiedzieć, że tutaj mamy znowu linię wsparcia, tu nam się odbiło 3 razy od tej linii, tutaj od tej linii 0,618 odbiło nam się 2 razy, czyli ta nasza linia oporu jak na razie nie zostaje przebita. Jeżeli by została przebita, moglibyśmy powiedzieć, że będziemy szli dalej do następnej linii oporu, którą byłby w tym przypadku 0,32. Ostatni po prostu nasza ostatnia górka, no bo jak widzicie tutaj akurat jesteśmy cały czas w trendzie spadkowym, ponieważ coraz niższe zaliczamy górki, prawda? Widzicie? I coraz niższe zaliczaliśmy również dołki. W tym momencie gdzieś próbujemy z tym walczyć. Ten trend, bo no musicie sobie zobaczyć, że ten trend powiedzmy lokalny, no usuńmy sobie może te wskaźniki. Ten trend lokalny, który, bo tutaj mamy trend trochę na wyższym timeframe'ie, ale ten trend lokalny, powiedzmy spadkowy, gdzieś tam próbuje zostać przerwany, ale zobaczymy, jak nam to na tym wykresie akurat pójdzie. Także musicie sobie próbować wyznaczyć linię wsparcia i oporu do tego, żeby plus minus oczywiście sobie dorzucić jeden dodatkowy indykator, w jakich miejscach dany wykres, dana kryptowaluta ma swoje wsparcie, a w jakich miejscach ma po prostu swój opór. Jak sobie wejdziemy na Bitcoina, to nawet tutaj również na Fibonacci nam to idealnie wyszło. Oczywiście to mówię, to są indykatory, które gdzieś tam dodatkowo się używa, ale oporu, <coughs> przepraszam, linie oporu i wsparcia są w tym przypadku akurat kluczowe. Także jak widzicie, tutaj też mieliśmy dwa razy próbę wybicia, za drugim razem nam się udało, ale znowuż no niestety lecimy w dół, w tym kanale pewnie będziemy na razie zostawać. Także bardzo ważne jest, żebyście umieli sobie wyrysować te linie wsparcia i oporu na wykresie, ponieważ one Wam pomogą ustalić, czy w danym momencie będziemy próbować się przebić, czy nie będziemy próbować się przebić. Na przykład na Bitcoinie macie tutaj bardzo mocną linię oporu, która jest na poziomie 44 500, ponieważ już kilka razy, dajmy sobie na dwugodzinny, już kilka razy próbowaliśmy się przez nią przebić. W tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu. Tutaj się akurat nam udało przebić, ale w tym momencie podążamy w tym kanale, więc może się wydarzyć, że znowu jak dojdziemy do tego poziomu, to będziemy się od niego odbijać. Mamy tutaj kilka elementów. Środek kanału równoległego, linię oporu, którą kilka razy wcześniej została stestowana, ale nie została po prostu pokonana i oczywiście widzicie, że jak sobie rozciągniecie nawet FIBO, to FIBO idealnie pokrywa się z tą linią, którą teraz narysowałem, z 0,618, czyli kluczowym miejscem na Fibonacci. Także oczywiście to jest taki bardzo prosty przykład, bardzo podstawowy, bardziej tak naprawdę teoretyczne wytłumaczenie tego, o co chodzi w linii wsparcia i oporu, czyli po prostu opór to jest miejsce, w którym kilka razy nasz wykres próbował się przebić, lecz mu się to po prostu nie udało. I oczywiście im wyższy time frame, tym ta linia oporu będzie bardziej znacząca, trudniejsza do przebicia, w skrócie mówiąc. A linia wsparcia, no to będzie linia wsparcia, w której wykres kilka razy próbował dobić do ziemi, odbił się od niej, nie przebił się w dół, także możemy oczywiście również uważać na im wyższych timeframe'ach, tym większy linia wsparcia, która będzie nasz wykres wspierała, żeby poniżej pewnego miejsca nie spaść. Oczywiście to jest, tak jak powiedziałem, gdzieś tam dodatkowa rzecz na wykresie, którą możecie sobie używać, dodatkowy indykator, dodatkowa część z tej analizy technicznej, ale to wypadałoby dopracować do perfekcji, ponieważ naprawdę jeżeli zaczniecie sobie to rysować w sposób odpowiedni na wykresie, metodą prób i błędów, testować to gdzieś tam na różnych waszych konfiguracjach wykresowych, testować sobie to po prostu nawet na koncie demo, żeby zobaczyć, jak Wam wasze założenia wychodzą, to zobaczycie, że to jest niesamowicie mocne narzędzie, nie do przewidywania, tylko do dodania sobie gdzieś tam kilku punktów prawdopodobieństwa tego, co na danym wykresie może się wydarzyć, w połączeniu oczywiście z innymi indykatorami, takimi jak RSI, linie Fibonacciego, kanały równoległe i tak dalej, i tak dalej. Także popróbujcie sobie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Jeżeli będziecie mieli jakieś wątpliwości, może nagramy jakiś dodatkowy filmik tłumaczący, jak możemy zrobić strategię. Zrobimy sobie to na realnym wykresie w czasie rzeczywistym i zobaczymy, jak nam to będzie wychodziło. Oczywiście nie zawsze może nam to dobrze wyjść, czas też możemy się pomylić, no bo to wiadomo, że każdy perfekcjonistą nie będzie. Ja też się nieraz z tymi liniami mylę. Zazwyczaj mi się sprawdzają, ale no są momenty, w których powiedzmy Ten wykres zachowuje się w ten sposób, że przebija linię, testuje ją, ewentualnie wybija do góry, ale to jest też temat na inny filmik. Na razie skupcie się na tym, żeby poznać podstawę, spróbować sobie narysować kilka razy linię wsparcia, linię oporu, zobaczyć przyszłościowo, jak ona będzie się na wykresie zastosowała na różnych timeframe'ach i zobaczyć, jak Wam to po prostu wychodzi. Oczywiście to nie musi być idealnie, że w kilku punktach idealnie ta linia została dotknięta, ponieważ to jest plus minus, może ten wykres troszeczkę zejść poniżej, może go prawie dotknąć tej linii, ale nie do końca, ale zazwyczaj one są naprawdę dosyć mocnym wskaźnikiem, jeżeli chodzi o wykres. Także dzięki wielkie za oglądnięcie. Pamiętajcie, że wszystko, co jest w tym odcinku, nie jest, broń Boże, poradą inwestycyjną. Są to moje prywatne przemyślenia, subiektywne, którymi ja sobie używam na wykresie, których Wy nie powinniście na podstawie tego, co ja mówię, używać. Powinniście je sami stestować i sami podjąć decyzję, czy taki wskaźnik jest dla Was odpowiedni i czy dla Was dobrze działa. Także dzięki jeszcze raz za oglądnięcie filmu. Zachęcam do subskrypcji, polubienia, jeżeli oczywiście film Wam się podobał. A jeżeli nie, to dzięki za oglądnięcie i pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu.